A i muszę tu teraz przejść, rozumiem.
Tak.
Nie widziałam nigdy tego filmiku.
A czekaj, bo da się wybrać nie, jeżeli ja przeszedłem już ten.
Wstałam.
Dobra, to nagrywaj sobie już to, nie?
No nagrywam. <laughs> Chyba nie sądzisz, że ja czekam tutaj na twoje pozwolenie. A tu jest ten taki wskaźniczek. Fajny telewizor. Ej, a wyskoczy tu coś?
Nie wiem, nie pytaj. Zresztą jakby wyskoczyło, bym ci nie powiedział.
Dzięki.
Nie ma za co.
Nie wiem, w którą mam iść stronę. Aha, dobra, tu mi tu zaznacza na mapie, Jezu!
No nie. Przybiegłam.
Ej, tu są martwi ludzie.
Tak? To zagadaj do nich. Pewnie mają dużo do powiedzenia.
O nie, ale okradnę ich z pieniędzy.
<laughs> Nie wiem co.
Są martwi i tak im się nie przydadzą.
Myślisz, że martwi ludzie nie mają uczuć?
Oni mieli siekierę, oni się próbowali bronić.
Może zabić.
Może oni się zabili.
Może się nadziali na korzeń. Gość upadł. <laughs> No, dobra, nieważne.
Jezu, mój cień wygląda beznadziejnie. Kto normalnie chodzi z rękami i po prostu jak miał baniaki, nawet nimi nie rusza, jak chodzi.
Czekaj, bo ja tutaj, wiesz, grzebię w bagażach i dolary zabieram, nie? Jak każdy rozsądny człowiek w czasie zombie apokalipsy. O kurwa.
Co?
Znaczy, nic się nie dzieje. Nie. Nic się nie dzieje.
<laughs> Kaftann, kiedy będziemy mogli grać razem?
Niedługo. <laughs> Chyba właśnie teraz. Z tego, co mi wiadomo, to za chwilę.
O Jezu, jeszcze mam, teraz mam filmik. Oglądam wideo. Czemu spadły sobie ciała do wody?
Nie wiem. To powiedz mi, jak będziesz już...
Okej, bo ja się boję teraz.
I can see you through the camera. Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
Bu.
Biegniemy.
It's the infected!
Maybe there's something inside.
Run! Run for the storage room!
Ała! A to nie w tą stronę. Dobra. <laughs> Było głupie.
Just a bit farther.
Zginęłaś?
Nie. Ale biegłam w złą stronę. O, ten zombie miał ładne bikini.
The lifeguard said no. You heard what he said. Do you hear what's going on out there? Nobody inside here?
I'm doing it.
No! Oh, fuck it, move!
Didn't I bloody tell you?
No, stop! Wait!
Hey!
Co robisz?
Can you hear me?
Oglądam filmik.
Do you understand what I'm saying? Nod your head. Nod your bloody head! I ain't asking you again. Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
Kurde, będę kichać.
Dawaj tam. Będę kichać, będę kichać. <laughs> Nie wycinaj tego, błagam.
Kichnę. A, Jezu.
Fajne wiosło.
Ej, czekaj chwilę. Handluj.
Nie. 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 Nie martw się, syna mój, będzie dobrze.
I didn't believe it.
Przestań, widzę cię za nim.
Then I found you. I saw the bite marks.
Przestań.
Nie martw się, syna mój.
You got no symptoms, but those aren't love bites, are they?
Ha! Oj, przepraszam.
Look, I don't know who you are.
Przestań.
Well, we keep losing the bloody signal. We have a monsoon coming.
Przestań. Przestań,
Będzie dobrze.
So here's the thing.
wsadzasz mu palce w gębę.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
We need to move everybody to the main lifeguard station.
<laughs> Co wolisz? Walkę czy sztuka przetrwania to jest na przykład włamywanie się i tak dalej, i tak dalej. Co?
A to w sensie, że dogadamy się tak, że ty będziesz jedno, ja drugie?
Tak.
To ja wolę chyba sztukę przetrwania.
Chcesz się włamywać i tak dalej, tak?
Tak.
To ja chcę walkę. O, i to jest bardzo ważne, że możesz zrobić tak, kliknąć E na tym, o na tym E i podaj. Podaj. Ale kopnij w piłkę, Deklu, co ty? Ja pierdzielę, co za sierota. Naprawdę? O właśnie. Hej.
<laughs> Co za sierota na mnie mówi.
Jej.
Apokalipsa zombie.
No wiem.
<laughs>
A, gol. Gdzie ta piłka? Tutaj.
Ty jej nawet nie kopnąłeś dobrze.
<laughs> Frajer. <laughs> Co faul?
Paul. <laughs> Dobra, chodź, chodź.
Co faul? Co faul?
Wolę tą.
No i generalnie idziesz... O, to jest fajne, zobacz, bo to na przykład jak podniesę i rzucę,
To wybuchnie.
I w to na przykład rzucę o tym, to robi boom i prawie zginąłem.
Fajny borok. Tu masz wiosło.
Mapa pokazuje o tu.
Chciałam powiedzieć, tu masz dziąsło.
Chodź. Tu mam dziąsło?
No, a to wiosło.
Faktycznie mam dziąsło. Wzionem.
<laughs>
Wzionem. O, tu jest gość.
Ale zombie.
Dostał.
Oj, dostał. Bawisz się z tym.
Co się bawię? Chciałem... No mapa pokazuje tutaj.
A no.
A no.
A no, no, racja.
O, cześć.
Czej, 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 bo chcę zerknąć, czy...
Dobranoc. Cie.
Dostałeś klej?
Nie, ty dostałaś, zabrałaś mi, ale drut kolczasty złapałem.
Nie, bo chciałam tylko sprawdzić.
O, zobacz. Zobacz, jak się bawią dobrze. Haja, haja. Bij nazistów.
Czemu miałam takie zwolnione tempo?
Bo mocno go uderzyłaś?
A, okej, to dobrze.
Ech, o, idzie, ale nie, sio. Idź sobie stąd. A weź go kopnij, co?
Złamanie.
Ej, czekaj, tu jest jakiś domek. Da się tu wejść? Nie da się, szkoda. Myślałem, że może coś podniesiemy. O, tam, zobacz. O, idzie.
A! Jezu, nie strasz mnie. Czekaj, kopa, kopa, chcę kopa.
Ała, ale kurwa przyjebał mi, wiesz co, jak 4 lipca.
<laughs> W dupę, w dupę.
Sadystka. Kasa, kasa, kasa.
No ej! Jesteś na skraju wyczerpania.
Jebnij się w głowę i odpocznij. Ale znowu mi przyjebał. Czego oni mnie tak biją? O, bo jestem kobietą. Znaczy bez obrazy, nie? Wszelkie panie, ale...
Jej! Można pływać?
Co? Ale wiesz co, ja pierdolę.
Podoba mi się, jak pluska woda.
Naprawdę? Ja myślę, że jak była zombie apokalipsa, by zginęła pierwsza.
Gdzie?
Pogadaj z Tedem, by.
Oh my God. I'm sorry.
Zardzewiała rurka. Smutny jest Ted by.
Pewnie dlatego, że siedzi w morzu krwi.
What else could I do?
No to kurwa nie ma nóg, żeby wyjść? Ma nogi. Czemu Nie wiem, ja sobie siądę tutaj, a ty do niego
Mam do niego podejść?
I told you to stay away.
podejść.
Why wouldn't you listen to me?
Męczący nóż nurkowy. Gadam z nim.
My wife. My dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Jesus Christ! What else could I do? Let him kill me? Why are you looking at me like that?
Będzie dobrze.
What the fuck do you want from me?
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
I had no choice!
Nie bój się. Dobrze, rozumiemy. Co ty robisz? Rozmawiasz z nim, czy co?
No?
I co, dostałeś zadanie jakieś?
Nie.
A to idziemy stąd.
Uff, nie no dobra, trzeba mieć jaja, tak trzeba tam wejść. Dobra, zamknę oko jedno. O Jezu, naprawdę nie bolało. Tak, tu jest droga. Ta droga prowadzi... O matko, rozwidlenie, jak ja kocham rozwidlenia, idziemy w prawo. Ja tutaj nic nie chcę od was. Jezus! Dziwna, świecąca rzeczo, która jesteś ręką. Samą. Jezus!